Pozdrawiamy z 13. Międzyszkolnego Festiwalu Informatycznego, gdzie młodzi ludzie przedstawiają swoje innowacyjne pomysły.
Znajdujemy się w Krakowskim Parku Technologicznym, który tak jak co roku jest gospodarzem dzisiejszego wydarzenia.
Pierwszy raz jesteśmy online. Mam nadzieję, że jakoś wszystko technicznie uda nam się dograć.
W tym roku do finału przyszło 13 projektów. Każdy z nich obejmował inną dziedzinę życia, począwszy od muzyki, poprzez pomoc dla programistów, skończywszy na życiu codziennym.
Po raz kolejny miałem przyjemność uczestniczyć w tym ciekawym wydarzeniu. Jako członkowi jury na pewno brakowało mi tej żywej interakcji, czyli tych prezentacji uczestników festiwalu. Forma filmów wideo jest jakimś nowym, świeżym podejściem, natomiast preferuję prezentację w ten sposób tradycyjny.
W tym roku zwróciłem uwagę na projekty, które dotyczyły rozwiązań z obszaru blockchain. Pojawiły się po raz kolejny już rozwiązania z obszaru machine learning czy sztucznej inteligencji, ale także jeśli patrzymy nie na technologię, a obszary, których uczestnicy dotykają, to na przykład projekt, który próbował pomóc naukowcom działającym w obszarze genetyki, no też jest czymś nowym, do tej pory niespotykanym.
13. festiwal się zakończył. Jurorzy jak zwykle fantastycznie tutaj dyskutowali na temat każdego projektu, więc naprawdę nad każdym projektem się pochylili, przedyskutowali z różnych stron, z różnych punktów widzenia. Gratuluję wszystkim, którzy zajęli miejsca od pierwszego do piątego, bo te zostały odczytane, ale również i tym, którzy w ogóle byli w stanie wziąć udział w finale, bo to jest już duży sukces.
Wielkie brawa również dla wszystkich, którzy w tym festiwalu wzięli udział. Naprawdę różnice pomiędzy poszczególnymi miejscami były niewielkie. Gratuluję wszystkim wzięcia udziału w tak ciekawym przedsięwzięciu. No i działajcie dalej, rozwijajcie swoje pomysły, rozwijajcie swoje pasje, uczcie się nowych rzeczy i to na pewno w przyszłości zaprocentuje. Nagrody, które rozdaliśmy, no wiadomo, braliśmy pod uwagę różne rzeczy. Muszę przyznać, że bardzo podobały mi się filmy, które stworzyliście z myślą o zaprezentowaniu swoich projektów. To coś nowego w porównaniu do poprzednich edycji.
Trzecie miejsce, projekt Lore Master.
Oklaski.
Dziękuję, dziękuję.
Drugie miejsce, projekt CryptoWills.
Dziękuję bardzo.
I pierwsze miejsce projekt Code Rush. Gratulujemy serdecznie.
Jeżeli chodzi o projekty, cieszę się, że wygrał mój faworyt, czyli projekt, który był świetnie dopracowany, ma też dość spory potencjał. Bardzo podobał mi się cały interfejs użytkownika projektu Code Rush.
No myślę, że trzeba wszystkim podziękować, kto przyczynił się do tego, że festiwal zakończyliśmy bez wielkich perturbacji. No ale przede wszystkim dziękuję wszystkim uczestnikom, bez których tego festiwalu nie byłoby sensu robić. Wszyscy się sprężyli i bardzo fajnie przygotowali filmiki, które zostaną w sieci, można będzie sobie je oglądać i myślę, że dla niektórych inwestorów być może to będzie jakaś tam informacja, że mamy naprawdę bardzo wiele zdolnych młodych ludzi, którzy czekają na mentoring, którzy czekają na pomoc finansową, może na jakieś pomysły na rozwój swoich projektów. Liczę na to, że uczestnicy, którzy byli ze szkół ogólnokształcących, nawiążą kontakty z tymi, którzy są w technikach i wspólnie w przyszłym roku lub być może za jakiś czas powstaną nowe, ciekawe projekty. Oczywiście dziękujemy bardzo wszystkim sponsorom, patronom, organizatorowi od strony tutaj technicznej. Natomiast KPT jak zwykle od wielu lat gości nas w swoich progach, przynajmniej tą część, która była tutaj fizycznie.